Był taki moment, w którym pan naprawdę poczuł, że zaczyna jakby jest za cicho dookoła mnie, brakuje ofert, że
Tak, tak, to był moment, kiedy otworzyłem maskę. Miałem koncerty głównie swoje gdzieś w Polsce. I to był moment, kiedy no, miałem serial, była maska, ale ten se- serial już, nie wiem, czy właśnie serial już się skończył i taka pustka wtedy faktycznie nastała, że grałem, no i w teatrze grałem jeszcze, tak. Natomiast no, brakowało ról filmowych zdecydowanie wtedy. Czułem, że, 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 że źle się dzieje, że źle się dzieje, że troszkę się zapamiętałem tutaj w, w masce, w koncertach, w czym innym, a trochę podupadł mój świat filmowy. Często też się mówi, no, no jak za dużo grzybków w barszcz, no, że jak się chwytasz tylu rzeczy, to tak jakbyś się nie chwytał żadnej porządnie. Ale u mnie była tego rodzaju sytuacja, że ja kocham śpiewać i kocham grać. I kocham scenę teatralną i scenę estradową i filmową <laughs> też, nie scenę, tylko kamerę. I nie potrafiłem sobie odpuścić jednego po prostu na rzecz drugiego, tylko starałem się we wszechmiarze rozwijać w tych trzech materiach, no po prostu artystycznych.